Dzisiaj mamy w sumie dzień z Terrym Gilliamem. No, zaczęliśmy od Las Vegas Parano, teraz seria tych animacji, zaraz będzie Jabberwocky.
Dlaczego Terry Gilliam?
Terry Gilliam. Ja jestem wielką fanką jego twórczości przez jego animacje, poprzez wszystkie filmy, które zrobił i oczywiście Monty Python, tak?
Czyli to nie był wybór przypadkowy.
Nie, no tak jak koleżanka powiedziała, to było raczej podyktowane tym, że znaliśmy już wcześniej jego twórczość i po prostu chcieliśmy sobie albo odświeżyć, albo zobaczyć coś, czego jeszcze nie mieliśmy okazji oglądać.
Rozmawiam z Kubą Mikurdą, redaktorem książki Wunderkamera Kino Terry'ego Gilliama. Powiedz mi, dlaczego zająłeś się w tym roku jego twórczością?
To jest pewna ciągłość, to znaczy w ubiegłych latach, 2 lata temu i rok temu, zrobiliśmy książki, retrospektywy najpierw Guya Maddina, takiego kanadyjskiego filmowca, a później w braci Quay, w tym roku Terry Gilliam i te trzy nazwiska układają się w taką trylogię wyobraźni. Natomiast pomysł tej retrospektywy wziął się trochę stąd, że Terry Gilliam wydaje się bardzo znanym twórcą w Polsce. Tak? Te wszystkie filmy w zasadzie były w kinach, są dostępne na DVD, często powtarza je telewizja, ale czasem jest tak i w tym przypadku jest tak, że właśnie dostępność tych filmów nie pozwala spojrzeć na nie trochę inaczej. Trochę przyzwyczailiśmy się do tego, że Terry Gilliam to jest taki wesoły gość z Monty Pythona, tak, który robi takie zabawne, trochę odjechane filmy. Natomiast wydaje mi się, że zestawienie tych filmów, zestawienie ich razem w kontekście festiwalu, który kojarzy nam się bardziej z szukaniem twórców bardziej eksperymentalnych, tak, poszukujących twórców, którzy mają bardzo konkretny idiom filmowy, wydaje mi się, pozwala zobaczyć w Gilliamie coś takiego, co umyka nam właśnie, jeżeli pamiętamy o tych kolejnych filmach, tak, o tych filmach, które właśnie jakoś funkcjonowały już w obiegu, bo kiedy obejrzeć je razem, to okazuje się, że tam są pewne motywy, które powracają z filmu na film, tak? To jest bardzo spójna twórczość, to są pewne obsesyjne tematy, to jest na przykład kwestia wyobraźni, tak? Która w zasadzie w każdym filmie się pojawia i w każdym filmie traktowana jest trochę inaczej, tak? No, Terry Gilliam rzeczywiście jest takim nieustępliwym badaczem wyobraźni, który pokazuje ją właśnie od tej strony afirmatywnej, ale też od destrukcyjnej, rewolucyjnej, pacyfikującej, politycznej. W zasadzie wszystkie te elementy w tych filmach znajdujemy.
Przepraszam, panie święty George.
Monsieur Saint-Georges. Oh, I worry about you, not knowing who you are.
Martwię się o ciebie. Nie wiesz, kim jesteś.
Must be extrêmement difficile pour vous, n'est-ce pas?
To na pewno dla ciebie bardzo trudne.
Tak, mam mętlik w głowie.
It really is. It's confusing at times. Well, I think I may be able to help you.
Może zdołam ci pomóc.
Really? Yes, you see this contraption here?
Widzisz to urządzenie?
Do the honors, Percy.
Percy, włóż je na głowę.
Yes. Now, if you don't mind placing it on your head. Yes. You see these wires?
Widzisz te druty?
Yes. Just hold on to that.
Trzymaj je w dłoniach.
Yes, that's right. All right. That's right. Now, I just want you to relax and just think of nothing.
A teraz się rozluźnij. I o niczym nie myśl. To nie będzie trudne. Zamknij się.
Wiesz, że Terry Gilliam jest gościem specjalnym na tegorocznym festiwalu.
Wiem.
Znasz się z nim osobiście? Będziesz się z nim widział?
Tak, na pewno się spotkamy. No, poznaliśmy się w trakcie robienia wywiadu do książki, tak? Dużą część książki zajmuje też wywiad z Terrym Gilliamem. Wyjątkowo tym razem, inaczej niż w przypadku Madina, inaczej niż w przypadku Quayów, to były pytania, które zadawali wszyscy autorzy książki, tak? Zależało mi na tym, żeby to wyglądało tak, że każdy z autorów ma możliwość jakby odniesienia się i zapytania samego bohatera. Natomiast oczywiście Terry Gilliam okazał się super otwartym rozmówcą, tak? Siedzieliśmy na trawniku w parku w Londynie, rozmawialiśmy przez 3 godziny. Zresztą wszyscy się będą mogli o tym przekonać, dlatego że Terry Gilliam będzie tu na festiwalu przez kilka dni w przyszłym tygodniu i na pewno pojawi się w Cafe Gazeta, pojawi się przed niektórymi seansami swoich filmów.
Mhm. To w takim razie ja mam nadzieję, że Terry Gilliam spotka się również z nami i znajdzie dla nas chociaż 5 minut.